Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. Jutrzejszy poranek miejscami w Polsce może być biały. Dlaczego? Bo to będzie chłodna noc z temperaturą od minus dwóch stopni na Pomorzu, minus jeden w bardzo wielu miejscach w Polsce, do najwyżej dwóch stopni powyżej zera na Podkarpaciu. We wschodniej połowie Polski, a także na południu kraju, w pierwszych godzinach nocy w Polsce będzie padać deszcz, który dość szybko z racji spadającej temperatury będzie się zamieniać w deszcz ze śniegiem, a w końcu nawet w sam śnieg. Więc ten biały poranek może być głównie we wschodnich, miejscami centralnych i południowych regionach. Natomiast im dalej na zachód i północny zachód, to opadów tam nie będzie, za to gdzieniegdzie pojawią się mgły. Przy tej temperaturze, rzecz jasna, ujemnej, to będą mgły z szadzią, więc tutaj z kolei będzie inne zagrożenie na drogach, bo choć bez opadów, to też może być ślisko. Wiatr chwilami dość silny. Jak będzie wyglądał poranek? Zobaczmy. Pochmurny będzie przede wszystkim we wschodnich i południowo-wschodnich regionach. Tu w pierwszych godzinach jeszcze może padać deszcz ze śniegiem, gdzieniegdzie nawet sam śnieg, bo temperatura będzie niska. Natomiast na zachodzie w tym czasie jeszcze dość pogodnie będzie, chociaż przed południem szybko chmury się pojawią nad Niziną Szczecińską. I to będzie zapowiedź kolejnego frontu atmosferycznego, który po południu obejmie już wszystkie zachodnie regiony. Przy czym na zachodzie będzie cieplej, więc w tamtych województwach pojawi się deszcz. A przebłyski słońca, choć to jest wersja optymistyczna, mogą się pojawiać gdzieniegdzie tylko od Warmii przez wschodnią Wielkopolskę, zachodnie Mazowsze, region łódzki czy Górny Śląsk. W tych regionach jutro można liczyć na przebłyski słońca. Co do temperatury, najniższa będzie na wschodzie i w centrum Polski, tam od dwóch do czterech stopni, łagodniejsze powietrze w zachodnich województwach. Zaczniemy czuć silniejszy wiatr w całym kraju, ale mocniejszy będzie na zachodzie i nad morzem, w porywach nawet do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W niedzielę już nie będzie mieszanki deszczu ze śniegiem, zrobi się w całym kraju cieplej, więc zaczną się pojawiać opady deszczu i mogą być intensywne, zwłaszcza w północnej połowie Polski. Deszczowo będzie także w poniedziałek, przy czym ciepło, mniej więcej od pięciu do dziewięciu stopni, ale wietrznie, również niedziela wietrzna, z porywami nawet do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Co mówią synoptycy o kolejnych dniach? Zimy z takim intensywnym śniegiem, z mrozem, tęgim mrozem raczej nie widać, choć przygotujmy się na to, że będą nocne przymrozki. Natomiast w kolejnych dniach nowego tygodnia raczej bądźmy przygotowani na to, że będzie więcej chmur, więcej opadów i taka przeplatanka z chwilami słonecznymi, czyli trochę jak w przysłowiowym marcu, jak w garncu, choć to ciągle luty. Więcej o prognozie pogody dla poszczególnych regionów T V P Info po godzinie dziewiętnastej. Spotykamy się, do zobaczenia.